Hejka na moim kanale, to jest kolejna część filmików odnośnie raglanowego sweterka z wzorem warkocz z bąbelkiem. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak dziergać przód i tył. Przód i tył ma taki sam ściągacz oraz taki sam wzór. Tutaj już mam gotowy tył sweterka. Ten wzór już był pokazywany, także mam nadzieję, że każdy już się z nim zapoznał. Jak nie, to oczywiście link jest pod nagraniem i na końcu filmiku odnośnie właśnie tego wzoru na środku. Natomiast ten tutaj po boku jest bardzo prosty i zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Także zachęcam do oglądania. Oczywiście, jak już wcześniej było pokazywane, sweterek ma tutaj z nasze rękawki raglanowe, wobec czego też jest to jakieś urozmaicenie na moim kanale. Także zapraszam do oglądania filmiku. Jeżeli chodzi o ściągacz, tutaj ściągacz na tył zrobiłam na drutach 4,5 mm, podobnie jak resztę sweterka. Wy możecie zrobić na czwórce i tutaj zobaczcie, rękaw zrobiłam na czwórce i taka jest różnica. On jest bardziej tutaj ściągający, ma te właściwości ściągające większe. One tak widzicie, jak się już układa, to tutaj praktycznie ono tak się na tyle nie ściąga, a na rękawku się ściąga mocno. Także już decyzja należy do Was, czy chcecie mieć mocniej ściągający ściągacz, czy mniej. Wobec czego jeżeli mocniej, to na 4 drutach 4 mm, natomiast taki luźniejszy ściągacz na drutach 4,5 mm. I zarówno z przodu, jak i z tyłu będzie on miał 94 oczek, wobec czego ja teraz na druty nabiorę tą nitkę. Tą już też ją pokazywałam, tą Drops Merino Extra Fine. Będziemy wykonywać je z jednej nitki. I na te druty ja nabiorę teraz 94 oczka. Nabieranie jest standardowe, dwa złożone druty przekładam przez złożoną nitkę, odwracam dłoń do wewnątrz i tutaj przez oczko z kciuka i nitkę z palca wskazującego. I tak nabieram 94 oczka. Po nabraniu tych oczek będziemy wykonywać ściągacz. Wyciągamy jeden drut i ściegiem ściągaczowym podwójnym, dwa oczka prawe, dwa oczka lewe, będziemy wykonywać ściągacz. Ściągacz powinien mieć około 18 rzędów.
Oczywiście wysokość ściągacza jest też dowolna, 18 rzędów to jest około tam 7 cm. Później będziemy liczyć cały nasz sweterek, pomijając ściągacz. I teraz tak, mam dwa oczka prawe, nitka była z tyłu drutu i dwa oczka lewe. Ściągacz jest dość prosty, myślę, że nie trzeba tego tłumaczyć. I zarówno w przodzie, jak i w tyle będzie to wyglądało tak samo. Przerobiliśmy 18 rzędów ściągaczem, tak wygląda nasz ściągacz. I teraz dodamy 20 oczek. Najlepiej jest dodawać przez przerabianie jednego oczka podwójnie. Teraz pokażę. Pierwsze oczko będzie brzegowe, ściągamy je i następnie dodajemy, czyli drut prawy przejdzie przez oczko na drucie lewym, zabierze nitkę, która jest z tyłu i nie ściągając tego oczka, jeszcze raz przez to samo oczko od przodu wejdzie i zabierze też nitkę, która jest z tyłu. I teraz mamy już dwa oczka z jednego, czyli dodane jedno oczko. I w ten sposób dodamy na całej szerokości rzędu 20 oczek, rozkładając sobie te oczka równomiernie po całym rzędzie. Oczywiście dodawać możemy też przez narzucanie nitki i przerabianie dalej, ale już kilka razy mówiłam, że w tym wypadku będzie przerwa bardziej widoczna. Możemy też jeszcze w inny sposób dodawać, ale wydaje mi się, że ten jest bardzo taki fajny, bo on nie powoduje tych takich widocznych przerw w naszym rzędzie i ładnie nam się zlewają te oczka dodane we wzorze. I oczywiście między tymi oczkami dodawanymi przerabiamy wszystkie pozostałe oczka na prawo, bo jest to strona prawa. No, czyli oczko dodajemy, a te, które nie są dodawane, są przerabiane na prawo. Po dodaniu 20 oczek będziemy mieć 114 oczek na drucie. No i jeszcze jeżeli zmieniliśmy, jeżeli kończymy druty, a ściągacz przerabialiśmy na drutach 4 mm i chcemy zmienić, to też wypadałoby już przy dodawaniu oczek też zmienić te druty z 4 na 4,5, jeżeli będziecie przerabiać tak jak ja na 4,5 mm drucie. To już mówię, od Was zależy. Ja też pokazuję tą zmianę w tej części o rękawku, bo tam ściągacz był przerabiany na 4 mm. I teraz mamy stronę lewą.
I będzie, powiem dokładnie, jak ją zrobić. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie na przykład dodawać tutaj oczka i pozostałe przerabiać na lewo i będzie to ta strona lewa. No ja po prostu postanowiłam, że teraz zrobię stronę lewą, żeby wzór na kolejnym już trzecim rzędzie od ściągacza ładnie zaczął nam się układać. Zawsze pierwsze oczko będzie oczkiem brzegowym. I teraz tak jak tutaj widzicie, będzie to odwrotność tych oczek, czyli teraz tutaj są prawe, czyli na stronie lewej są lewe. Czyli na stronie lewej wszystkie będziemy zawsze oczka przerabiać wynikowo. No ale teraz musimy jakby uformować ten wzór. Czy po pierwszym oczku brzegowym mamy 10 oczek lewych. Następnie będziemy mieli już tutaj taki wzór. Powtarzalność tego wzoru jest 4 razy, tak jak tutaj widzicie, 4 takie kolumny zakręcane. I na stronie lewej będzie to wyglądało tak, że 3 oczka prawe i 3 oczka lewe, czyli zaczynamy od 3 oczek prawych, następnie 3 oczka lewe i to powtarzamy 4 razy, czyli jeszcze 3. Raz robiliśmy, teraz drugi raz, trzeci i czwarty. Czyli jak 4 razy powtórzyliśmy 3 oczka prawe i 3 oczka lewe, to teraz musimy zrobić 3 prawe i następnie 5 lewych i 5 prawych. Potem 8 oczek lewych, 2 prawe, 8 lewych, 5 prawych i 5 lewych.
I schemat 3 prawe i 3 lewe, powtarzany 4 razy, czyli 3 prawe, 3 lewe i tak 4 razy, czyli jeszcze 3. 3 prawe, 3 lewe, jest drugi raz, 3 prawe, 3 lewe, trzeci raz, 3 prawe i 3 lewe, czwarty raz. Raz, 3 prawe, później 10 lewych i ostatnie jest oczkiem brzegowym, tak jak oczko pierwsze. Zawsze pierwsze oczko jest oczkiem brzegowym, czyli teraz było to oczko przerabiane na lewo, ponieważ wynika tak tutaj z wzoru. I teraz mamy pierwszy rząd, taki już faktyczny wzoru, od tego będziemy już liczyć nasz wzór. I na stronie prawej ten pierwszy rząd wzoru to jest oczko brzegowe, następnie 10 oczek prawych. I teraz będziemy mieli ten tutaj wzór, tak jak tutaj, o, zamknę to, czyli tutaj będę Wam już ładnie pokazywać. Zobaczcie. Ten tutaj właśnie wzór, który jest powtarzany 4 razy, zakręcamy. Będzie z jednej i z drugiej strony naszego podstawowego wzoru. Będzie on zarówno z przodu, jak i z tyłu i on jest naprawdę prosty. Składa się z 6 oczek i zawsze tylko na stronie prawej wykonujemy jakieś działania, natomiast na stronie lewej wszystkie oczka przerabiamy wynikowo, czyli tak jak schodzą z drutu. I wzór ten polega na tym, że mamy 3 oczka lewe, następnie mamy 3 oczka prawe. Przerabiane w ten sposób, że pierwsze oczko z tych trzech przekładamy z jednego drutu na drugi bez przerabiania. Następne 2 oczka przerabiamy na prawo.
Później narzucamy nitkę wiodącą na drut prawy. I teraz te wszystkie oczka, pokażę, muszę tu przytrzymać, o. Wezmę sobie, o, właśnie ten drucik, tak. Te trzy oczka, czyli te dwa przerobione i to narzucone, będzie przeciągane przez te pierwsze oczko, które przykładaliśmy z drutu bez przerabiania. O, zobaczcie, w ten sposób. Widzicie? I to oczko ściągamy tu i mamy tak przerobione oczka. I proste, prawda? I powtarzamy to 4 razy. Czyli teraz już drugi raz, czyli 3 oczka na lewo. Następnie pierwsze z trzech prawych ściągamy z jednego drutu na drugi bez przerabiania. Później 2 przerabiamy na prawo. Następnie narzucamy nitkę i teraz podważamy te pierwsze oczko, które było ściągnięte z drutu bez przerabiania. Mam nadzieję, że to widać. I przeciągamy te trzy oczka, czyli dwa przerobione i to narzucone przez to wcześniejsze. O. I tak układa nam się wzór. Jeszcze raz 3 na lewo. Następnie z tych prawych pierwsze ściągamy, dwa przerabiamy na prawo, narzucamy nitkę wiodącą i te wszystkie trzy przeciągamy przez to pierwsze, które było przełożone. I ten schemat powtarzamy 4 razy z tej strony i 4 razy z tej strony naszego rzędu z wzoru tego głównego. I teraz już mam czwarty raz. I tak będziemy robić w co drugim rzędzie, czyli w każdym prawym rzędzie będziemy właśnie ten wzór boczny, ten właśnie tutaj, będziemy go w ten sposób wykonywać. Tak, strona lewa będziemy standardowo przerabiać je wynikowo, a na prawej będziemy właśnie tak przerabiać. No i teraz już mamy 5 oczek, 3 oczka lewe i później mamy 5 oczek prawych.
5 lewych. I będziemy teraz dochodzić do pierwszego rzędu wzoru tego warkocza z bąbelkiem, który już był wytłumaczony, więc nie będę już go teraz tłumaczyć, czyli tego tutaj. I będziemy go przerabiać tak, jak był wykonywany, czyli jedziemy tam pierwszy rząd, tam było 4 oczka na prawo, 2 razem, narzut, 2 prawe, 2 lewe. Czyli ten podstawowy tutaj właśnie wzór składający się z 18 oczek, tak? No tutaj tych dwóch warkoczy, które są po środku. Ja je przerabiam tutaj i z drugiej strony tak samo będziemy 3, 4, tak samo będziemy właśnie tutaj wykonywać 5 lewych, 5 prawych i nasz wzór powtarzalny 4 razy, czyli 3 oczka lewe i prawe przerabiane w ten specyficzny sposób przez przeciągnięcie. Pierwszy ściągamy, 2 przerabiamy na prawo, robimy narzut i te 3 oczka przeciągamy przez to ściągnięte wcześniej. I tak 4 razy. Widzicie, że prosty jest ten wzór, a jednocześnie bardzo efektowny. Ten właśnie, który jest z boków naszego przodu i tyłu sweterka. Z czego myślę, że nie ma go co jak dłużej, z czego myślę, że sobie poradzicie. No i później, jak już 4 razy ten wzór tutaj przerobimy, to już mam czwarty raz, już jest widać raz, 2, 3, 4, to mamy 3 lewe i ostatnie 10 prawych, w tym 11 jest to oczko brzegowe.
Czyli na tej stronie przerabiane na prawo, a na następnej, zaczynający rząd, będziemy je po prostu przekładać z jednego drutu, z lewego na prawy, bez przerabiania. No jak mówiłam, strona lewa jest wynikowo. Tak ja schodzę oczka z drutu, przerabiamy. Jeszcze raz pokażę na stronie prawej ten wzór, który jest z boku sweterka. Jeszcze jeżeli chodzi o stronę lewą i tutaj jak mamy te trzy oczka, które na stronie prawej były przerabiane na prawo i przeciągane przez jedno oczko, tak? To robimy oczywiście je na lewo. No i w standardowy sposób je przerabiamy na lewo. Może tak być to słabo widoczne, że one mają być na lewo tutaj, jak już odwrócicie robótkę, ale tak, one mają być na lewo, ponieważ na stronie prawej zawsze są na prawo. No i po prostu drut prawy przechodzi przez środek oczka i zabiera nitkę, która jest z przodu, tak? Tutaj nie ma co kombinować. Także jest to też standardowe, ale musicie właśnie uważać, bo one przy przerabianiu tutaj tych trzech oczek, on tak te oczko narzucone i ponieważ to takie ściągnięte, może się właśnie tak wydawać, że to są jakieś oczka, które powinny być inaczej przerabiane czy coś, nie? Także zwróćcie sobie tutaj na to uwagę. No ale mówię, trzeba je po prostu na lewo standardowo przerabiać, tak? Bez kombinowania. Mamy trzeci rząd wzoru. Jeszcze raz właśnie powtórzę, to też pokażę na tym, może będzie prościej, jak będę pokazywać. Zobaczcie, w wzorze na stronie prawej mamy oczko brzegowe, 10 oczek prawych. Następnie mamy 4 powtórzenia tego wzoru tutaj z przełożeniem, z przeciągnięciem trzech oczek. 3 oczka lewe i te tutaj przeciągane, tak, na prawo, 3 lewe na prawo, 3 lewe na prawo i tak 4 razy. Później mamy 3 oczka lewe, później 5 prawych, 5 lewych. Następnie nasz wzór składający się z 18 oczek, wzór warkocza z bąbelkiem i powtórzenie znowu 5 oczek lewych, 5 prawych, 4 razy powtórzenie tego wzoru. Na końcu mamy 3 lewe i 10 prawych i oczko brzegowe. Więc myślę, że to jest proste. I teraz jeszcze raz przerobię z Wami.
I pamiętamy, że właśnie ten tutaj wzór, o, jeszcze pokażę go może tak z bliska. Mam nadzieję, że o, teraz go widać dobrze, że on po prostu jest w co drugim rzędzie, czyli na stronie prawej, za każdym razem na stronie prawej jest właśnie to przeciągnięcie tych oczek, które nam tworzy wzór. I mamy oczko brzegowe, 10 prawych i nasz wzór, 3 lewe i prawe przez przeciągnięcie, czyli pierwsze oczko z prawych ściągamy bez przerabiania, 2 przerabiamy na prawo, narzucamy nitkę wiodącą i te 3 oczka, czyli 2 przerobione i to narzucone, przeciągamy przez to nasze oczko, które wcześniej było ściągnięte z drutu lewego na prawy bez przerabiania. No i powtarzamy to 4 razy. I drugi raz znowu 3 na lewo, ściągamy oczko, 2 na prawo przerabiamy, narzucamy, przekładamy. Drugi raz był, teraz trzeci, 3 lewe i czwarty. Przekładamy, 2 na prawo, narzucamy i 3 przeciągamy. 3 lewe, 5 prawych, 5 lewych. No i ten nasz wzór warkocza. To już jest nasz trzeci rząd. Jest 3 oczka na prawo, 2 razem, narzut, 3 prawe. No i tak idziemy. 2 lewe, 3 prawe, narzut, 2 razem przez przeciągnięcie i 3 prawe. Kończymy ten wzór warkocza i mamy 5 lewych, 5 prawych i nasz wzór boczny przeciągnięcia i 3 i nasz wzór boczny przeciągnięcia 3 oczek prawych przez jedno. Zaczynamy 3 oczka lewe, jedno przekładamy, 2 przerabiamy na prawo, narzucamy nitkę, przeciągamy te 3 oczka przez to wcześniej ściągnięte i powtarzamy 4 razy, czyli znowu 3 na lewo, a prawe, trzeci raz i czwarty raz. I jeszcze raz 3 na lewo, ten wzór, tak? Ściągamy oczko bez przerabiania z drutu lewego na prawy, przerabiamy 2 oczka na prawo, narzucamy nitkę na drut prawy i te 3 oczka, czyli 2 przerobione i te narzucone, przeciągamy przez to wcześniej ściągnięte oczko, tak, bez przerabiania, o, i ściągamy i zobaczcie, i mamy wzór. I tu kończymy 3 oczkami na lewo i 10 oczek prawych, jedno oczko brzegowe i kończymy trzeci rząd wzoru. Mam nadzieję, że to już jest jasne. Nie ma co się tak za bardzo skupiać. Tak wyglądają nasz przerobiony rząd. Nasz właśnie boczny wzór tutaj na tych kilku rzędach. Tutaj właśnie tak na, odłożę tu, tak właśnie na całości. I myślę, że jest to już on ten tutaj dość prosty, jest fajny, efektowny, tworzy nam właśnie takie słupki fajnie zakręcone, wobec czego myślę, że ja już będę teraz przerabiać bez filmiku i teraz zobaczcie. Będziemy przerabiać do momentu zamykania raglanu. Wyjdzie nam tak, nie licząc ściągacza, tak nie liczymy już tego ściągacza tych pierwszych rzędów, które tutaj nam wyszło, tylko liczymy sam wzór i będzie to 6 powtórzeń wzoru, tak tego tutaj z warkoczem, z bąbelkiem, tak, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6 bąbelków nam wyjdzie i dopiero będziemy tutaj zamykać Jeszcze w tą stronę. O. W tą stronę będzie chyba lepiej widać, jak to... Czyli tak, nie liczymy tutaj ściągacza i przerabiamy 6 razy ten podstawowy wzór warkocza z bąbelkiem, czyli do utworzenia aż szóstego bąbelka. Zobaczcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6. I tutaj będzie to około 30 cm, oczywiście nie licząc ściągacza, będziemy zamykać na skosy raglanu, tak? Na te skosy tutaj pachy i naszego rękawa raglanowego będziemy zamykać. Więc jeszcze tutaj zobaczcie. No tak mniej więcej jest to tak około 30 cm od ściągacza, nie licząc ściągacza, od samego dołu to jest 37 cm, ściągacz miał 7 cm i tutaj będziemy właśnie od tego momentu zamykać nasz raglan. Także mam nadzieję, że już sobie poradzicie z tym właśnie wzorem. Po prostu przez całą długość jest tak samo wykonywany i później już tutaj zamkniemy nasze ramiona, bo też to jest fajne, specyficzne zamykanie akcentowane, tak, tutaj, żeby ładnie nam sweterek wyglądał, kiedy go zszyjemy, zarówno z przodu, jak i z tyłu, żeby to wszystko właśnie się fajnie komponowało. Także myślę, że do tego momentu zamykania już przerobicie sobie sami bez filmiku. No ja włączę się, jak będziemy tutaj robić naszą górę, nasze zamykanie, tak?